Dzień dobry. Jeśli myślicie Państwo o mieszkaniu w nietuzinkowym miejscu, jesteście zmęczeni deweloperskimi projektami, gdzie wszystko jest białe albo szare, to zapraszam do Wrześni, pięknego miasta, gdzie są wszędzie dookoła kolorowe budynki, kwitnące kwiaty i czuć tętniące życie. Jesteśmy na rynku przy numerze trzy. To tutaj kamienica uzyska drugie życie. Budynek będzie bardzo kolorowy, tak jak za swoich czasów świetności. Wewnątrz będą nowe instalacje hydrauliczne, nowe instalacje elektryczne, centralna kotłownia zasilana paliwem gazowym, która rozprowadzi ciepło po całym budynku. Jak nic, tylko się wprowadzać. Być może ta kamienica dzisiaj jeszcze nie prezentuje się tak wspaniale, jak będzie się prezentowała już za kilka miesięcy, ponieważ cała modernizacja sprawi, że uzyska naprawdę drugie życie. I teraz jest możliwość na to, aby podpisać umowę rezerwacyjną, która pozwoli na zagwarantowanie odpowiedniej ceny. Mamy tu mieszkania już od czterech i pół tysięcy złotych za metr w oficynie, albo z bardziej okazałym widokiem na ten wspaniały, kolorowy rynek, nawet sięgające do siedmiu tysięcy złotych.